W dzisiejszym filmie przedstawię wam zbiór historii graczy Minecraft. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, bo po tej statystyce widać, że dużo osób nie ogląda, a nie subuje, więc chyba wiesz, co robić. Jak nie widziałeś poprzednich odcinków, zapraszam do playlisty, która w tym momencie wyświetla wam się na ekranie. Dobra, pierwsza historia. Pamiętam ten dzień bardzo dobrze. Grałem sobie na jednym z popularnych serwerów Minecraft w dzień Halloween. Grałem na minigame'ach, gdy nagle zostałem przeteleportowany. Zdziwiłem się, bo tepnęła mnie jakaś dziewczyna. Jej skin był zrobiony na halloweenowy, czyli miała ubranie pomarańczowo-czarne. Nad jej głową nie było niku, jak zacząłem iść, ona szła za mną. Nie odstępowała mnie na krok, gdy ja poszedłem, ona też. Napisałem do niej, co jest, czemu mnie przeteleportowałaś? Ona odpowiedziała krótką wiadomością. Jestem Halloween Girl i tyle. Zdziwiłem się, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Zapytałem jej, czemu nie ma niku nad głową. Ona w odpowiedzi napisała: chcesz wejść na mój prywatny serwer? Nie za bardzo rozumiałem, o co chodzi, bo jakaś dziewczyna zaprasza mnie na swój prywatny serwer. Zgodziłem się i napisałem, żeby podała I P. Napisała mi I P i powiedziała, że będzie czekać na mnie na serwerze. Sytuacja była nieco dziwna, ale i tak mi się nudziło, więc po prostu wszedłem. Po wejściu na jej serwer zobaczyłem halloweenową mapę, na której nikogo nie było poza nią. Mapa wyglądała, jakby pochodziła z jakiegoś popularnego serwera dla graczy, była lekko straszna. Halloweenowa dziewczyna napisała, żebym szedł za nią, nic jej nie odpisałem, po prostu szedłem i to był wielki błąd. Zaprowadziła mnie do jakiegoś domu, w którym podłoga była w kształcie dyni. Nagle zaczęła grać dziwna muzyka, która była straszna. Zapytałem jej, co chce mi pokazać. Napisała, żebym się nie denerwował, że wszystko będzie dobrze, tylko muszę jej w czymś pomóc. Zapytałem jej, w czym potrzebuje pomocy. Ona odpowiedziała, żebym po prostu za nią szedł. Zgodziłem się. Po jakimś czasie doszliśmy do cmentarza, byłem lekko przerażony, bo nie lubię takich klimatów. Oprowadziła mnie po cmentarzu i na samym jego końcu pokazała mi pusty grób. Nie wiedziałem, o co jej chodzi, więc zapytałem: i co teraz? W odpowiedzi dostałem wiadomość, żebym tam wszedł. Przeraziłem się, ale uznałem, że to jakiś żart. Zacząłem uciekać, lecz dziewczyna mnie po prostu tepła, prosto do grobu. Próbowałem z niego wyskoczyć, ale ona była szybsza i mnie zamknęła. Próbowałem rozwalić blok, który był nade mną, lecz niestety miałem tryb Adventure. Halloween Girl napisała na czacie: o, kolejny do kolekcji, i wyszła z serwera. Nie wiedziałem totalnie, o co chodzi, więc postanowiłem też wyjść z serwera. Co dziwne, nie mogłem kliknąć disconnect, Alt plus F cztery też nie działało. Wyłączyłem komputer z prądu i uruchomiłem go. Po wejściu w Minecraft wszystko było w porządku, ale już nigdy więcej nie zagrałem w Halloween w Minecraft. Druga historia! Opowiem wam historię, która mnie spotkała wczoraj. Skończyłem lekcje zdalne i nie odchodząc od komputera, zacząłem grać w Minecraft. Stworzyłem nowy świat Creative, bo chciałem zbudować miasto.
W seedzie wpisałem dla beki straszne miasto. Świat się stworzył i się zaczęło. Przygotowałem potrzebne dla mnie bloki i zacząłem budować pierwszy budynek. Minęło jakoś dziesięć minut. Mojej budowli trochę jeszcze brakowało, żeby zaczęła jakkolwiek wyglądać. Co dziwne, nagle zostałem przeteleportowany w miejsce, gdzie się zespałniłem, tworząc świat. Bardzo mnie to zdziwiło, bo grałem na singlu i nie było opcji, żebym tam się po prostu od tak znalazł. Olałem to, bo uznałem, że to może jakiś błąd, albo że miałem cofkę przez laga gry. Wróciłem więc do budowania dalej. Wtedy nie wiedziałem, że jestem obserwowany. Gdy skończyłem pierwszy domek, stało się tak jak wcześniej. W losowym momencie zostałem przeteleportowany w miejsce spawnu. Zacząłem się rozglądać i patrzeć, czy kogoś tu nie ma. Było to niemożliwe, ale taki miałem odruch, bo nie była to naturalna sytuacja. Nic nigdzie nie widziałem, co miałoby być podejrzane. Postanowiłem rozwalić miejsce, w którym cały czas się pojawiam. Jak zacząłem niszczyć dirt, nagle natknąłem się na coś bardzo dziwnego. Pod ziemią, którą wykopałem, znajdował się jakiś gracz. Naprawdę się wystraszyłem, bo totalnie się czegoś takiego nie spodziewałem. Postać wyglądała bardzo przerażająco. Miała duże oczy i uśmiech. Totalnie się nie ruszała. Wyglądała trochę jak jakaś laleczka albo strach na wróble. Nie wiedziałem, co mam robić. Próbowałem ją atakować, ale się nie dało. Tak jakby była na game modzie. Sprawdzałem w menu, czy LAN jest odpalony i okazało się, że jest. Bardzo się zdziwiłem, bo ja go nie otwierałem, więc wyszedłem z save'a i wszedłem ponownie. Zobaczyłem, że postaci nie ma, więc budowałem dalej. Zacząłem robić kolejny domek, kiedy nagle znowu zostałem przeteleportowany w to samo miejsce co wcześniej. Byłem już zdezorientowany, bo nie mogłem normalnie grać, a cały czas coś mnie teleportowało. Tylko że tym razem postaci, która była wcześniej, nie było. Zamurowało mnie, bo byłem pewien, że to znowu ona. Sprawdziłem menu i okazało się, że znowu LAN jest włączony. Rozglądałem się za jakąś postacią albo graczem, lecz nic nie widziałem. Nagle na czacie ktoś napisał. Był to gracz o niku Frog. Napisał on wiadomość po angielsku, która brzmiała: Hey, what's up? Co oznaczało hej, jak leci. Serce zaczęło mi bić szybciej, a ręce się trząść. Nie wiedziałem, co mu odpisać, więc napisałem znak zapytania. W odpowiedzi od razu dostałem wiadomość zwrotną o treści I kill you.
Po przeczytaniu wiadomości od razu wyłączyłem grę i rozejrzałem się po pokoju. Byłem naprawdę przestraszony. Starałem się ochłonąć, ale nagle ktoś zaczął szarpać za klamkę od domu. Popatrzyłem się przez okno i okazało się, że pod moim domem jest policja. Moja mama otworzyła drzwi, okazało się, że była to interwencja policji, bo dostali oni zgłoszenie, że jest tutaj jakiś przestępca. Słuchałem ich, patrząc na komputer i nie mogłem uwierzyć w to, co się stało. Trzecia historia. Był to normalny dzień. Wróciłem ze szkoły do domu i chciałem zagrać z moim kolegą w Minecraft. Na Aternos stworzyłem serwer non-premium, ponieważ mój kolega nie miał premki. Gdy się serwer uruchomił, weszliśmy do gry. Na początku nic się nie działo. Zrobiliśmy kamienne narzędzia i szukaliśmy miejsca na domek. Po dwudziestu minutach grania zauważyłem dziwne, duże dziury w kształcie dużych krzyży. Trochę się zdziwiłem, bo nigdy takich rzeczy nie widziałem w Minecraft. Postanowiłem zawołać kolegę, żeby mu to pokazać. Gdy do mnie przyszedł, bardzo się zdziwił. Oboje byliśmy przerażeni, ale uznaliśmy, że może to wina po prostu generatora map. Próbując o tym zapomnieć, poszliśmy dalej. Jak mieliśmy już dom, to musiałem na chwilę odejść od komputera, więc na serwerze byłem A F K. Gdy wróciłem, zobaczyłem, że moja postać umarła i nie było napisanego powodu śmierci. Wyglądało to naprawdę dziwnie. Byłem w strasznym miejscu zbudowanym z redstone'owych bloków, a na ziemi było pełno czaszek i kości. Jak się odrodziłem, zobaczyłem, że postać o niku mojego kolegi stoi w bezruchu i wygląda jak szkielet. Napisałem mu: ej, twój skin wygląda jak szkielet. Lecz odpowiedzi żadnej nie dostałem. Jak chciałem podejść do niego bliżej, nagle nasz serwer się wyłączył. Napisałem do kolegi na Messengerze z pytaniem, czy troluje, czy naprawdę dzieje się coś dziwnego. Mój kolega nie odpisywał, bo był nieaktywny. Było to bardzo dziwne, bo jest no-life'em i na kompie siedzi cały czas. Chwilę po tym włączyła mi się sama gra. Byłem zdziwiony, bo nawet nie miałem włączonego launchera. Gdy się rozejrzałem po menu, zauważyłem, że w tle było dużo kości. Niebo było czerwone, a zamiast napisu Minecraft ukazało mi się szkielet Craft. Przeraziłem się, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Wszedłem na single player i był tam jeden świat, który nazywał się Bone, czyli po polsku kości. Czując ciarki na plecach, wiedziałem, że muszę w to wejść, więc nacisnąłem ikonkę save'a dwa razy i wszedłem na świat. Tak jak było na ekranie w menu, niebo było czerwone, a muzyka grała od tyłu. Mój skin i wszystkie moby dookoła były szkieletami, a na ziemi było pełno kości i czaszek. Zebrałem trochę drewna i zrobiłem kilof, by wykopać trochę kamienia. Z mojego kamienia zrobiłem narzędzia i poszedłem szukać miejsca na tymczasową bazę. Jak skończyłem ją budować, zobaczyłem, że ktoś wszedł z nickiem Szkieleton.
Byłem bardzo przerażony. Grałem na single player i przecież nikt nie mógł wejść. Chwilę później spotkałem dziwnego szkieleta, który się na mnie patrzył. Nic mi nie robił, tylko się patrzył. Jak chciałem go uderzyć, nagle mój Minecraft się skraszował. Gdy uruchomiłem grę ponownie, zobaczyłem, że wszystko wróciło do normy. Menu było takie samo jak wcześniej, a save o nazwie Kości zniknął. Próbowałem wejść na serwer, ale pokazywał mi się komunikat, że taki serwer nie istnieje. Gdy próbowałem wejść na Aternos, pokazywało mi, że taki użytkownik nie istnieje i nie mogłem się zalogować na moje konto. Cała sytuacja była naprawdę dziwna i do dzisiaj nie wiem w zasadzie, o co chodzi. Czwarta historia. Pewnego dnia stworzyłem sobie świat survival na pewnym seedzie, który był również nazwą świata. Gdy świat się wygenerował, zrespiłem się zaraz przy gigantycznej, opuszczonej wiosce. W centrum wioski była równie duża ruina portalu, ale co mnie zaskoczyło, nie było trzeba tam dodawać żadnych innych bloków. Zostało mi tylko aktywować portal za pomocą zapalniczki. W wiosce nie było żadnego zombie villagera, które zazwyczaj się generują w tych miejscach. Pomyślałem, że skoro jestem bezpieczny, to zostanę tutaj dłużej. Gdy zebrałem pierwsze diamenty i żelazo, aktywowałem portal do Netheru. Gdy do niego wszedłem, spadłem od razu do lawy, bo nie uważałem. Jednak w ostatniej chwili, nie wiem jak to możliwe, ale pojawił się pode mną netherrack i nie zginąłem. Gdy upadłem, o dziwo przeżyłem. Poszedłem dalej i zacząłem kopać. Znalazłem mój pierwszy netherite, ale jednak nie był on tylko jeden. Po wykopaniu miałem aż dwadzieścia pięć netherracku. To wszystko znalazłem w jednym miejscu. Nie przejąłem się tym zbytnio, bo myślałem, że to glitch, który wyszedł mi na dobre. Gdy wszystko pozbierałem, ujrzałem przed sobą dziwną lawową postać. Cała jego tekstura była z lawy. Postać nie miała niku nad głową, ale zaczęła pisać coś do mnie na czacie. Pierwszymi słowami, które napisała, były: witaj, cóż cię sprowadza do mojego świata? Ja na to odpowiedziałem, chciałem odwiedzić to miejsce i pozbierać trochę netherracku. On na to, tak? A czy wiesz, że mnie obudziłeś? Nie, odpowiedziałem. Postać długo stała w bezruchu, więc sprawdziłem, czy moja gra nie jest uruchomiona na trybie LAN. Oczywiście nie była. Nie sprawdzałem już modów, bo wiedziałem, że żadnych nie instalowałem. Po chwili na czacie pojawiła się kolejna wiadomość. Jednak obudziłeś mnie i wyprowadziłeś tym samym na siebie wyrok śmierci. Teraz zostaniesz przeniesiony do Overworldu. Tak jak napisał, tak zrobił. Jednak gdy przeteleportowałem się do klasycznego świata, on zniknął i zostałem sam na bardzo dziwnym świecie. Dookoła było pełno mobów, T N T, świat częściowo składał się naraz z endowych, netherowych i klasycznych bloków. Bardzo się wtedy bałem, a postać napisała do mnie: widzisz, do czego doprowadziła twoja zarozumiałość i odwaga? Nie chciałem tego robić, ale mnie zmusiłeś. Po kilku minutach demon podpalił T N T A było go naprawdę dużo. Gdy bloki wybuchły, dostałem crash gry. Gdy włączyłem Minecraft, wszedłem w tryb single player i nie było już tego świata. Wiem, jest to niemożliwe, ale ta historia wydarzyła się naprawdę. Piąta historia. To było całkiem niedawno. Surfowałem po internecie i zobaczyłem grę o nazwie Minecraft. Wiele o niej słyszałem, jednak nigdy w nią nie grałem. Postanowiłem kupić grę i ją zainstalowałem na swoim komputerze. Po odpaleniu gry stworzyłem swój pierwszy świat i zacząłem rozgrywkę. Wszystko było normalnie, lecz do czasu. Po około dwudziestu minutach grania zobaczyłem coś ultra dziwnego. Była to postać. Miała całą białą skórkę w grze. Zastanawiałem się przez chwilę, czy to nie jest jakiś mob, jednak okazało się inaczej. Jak podszedłem nieco bliżej tej postaci, nagle mój Minecraft się ściął i się wyłączył. Było to bardzo dziwne, bo ewidentnie było to spowodowane tą białą postacią. Gdy Minecraft odpalał się ponownie, ja szukałem informacji w internecie na temat białej postaci. Niestety nic ciekawego nie znalazłem. Postanowiłem wrócić do gry. Jak chciałem wejść na mojego save, zobaczyłem, że nazywał się inaczej niż wcześniej. Nazywał się Error Hacking i masa losowych liczb. Byłem przestraszony, bo na pierwszy rzut oka wyglądało to po prostu strasznie. Po chwili ochłonąłem i postanowiłem wejść w ten świat. W trakcie ładowania się świata Minecraft znowu miał brak odpowiedzi. Trochę mnie to irytowało, więc postanowiłem sprawdzić pliki gry. Gdy wszedłem w kropka Minecraft, moim oczom ukazały się foldery, które nazywały się bardzo niepokojąco. Mam tu na myśli nazwy Error Hacking, Error Hacking V jeden, Error Hack, Error sześć sześć sześć, error kropka bat i tak dalej. Było tego naprawdę dużo i wyglądało, jakby coś ewidentnie było nie tak z grą. Jak próbowałem wejść w jeden z folderów, mój komputer nagle się wyłączył, pokazując blue screen. Było to bardzo dziwne. Po ponownym włączeniu komputera mój antywirus pokazał, że na moim komputerze znajduje się Trojan. Byłem przerażony, bo wiedziałem, że Trojan to nie są żarty. Od razu zleciłem usunięcie wirusa, jednak było za późno. Mój komputer totalnie nie reagował na moje komendy. Mój tata zrobił szybki format komputera i wszystko wróciło do normy. Po zainstalowaniu wszystkich programów postanowiłem ponownie pobrać Minecraft. Nie wiedziałem jednak wtedy, że cała sytuacja może się powtórzyć. Gdy Minecraft był już na moim komputerze, postanowiłem go uruchomić i cieszyć się naprawionym komputerem. Stworzyłem nowy świat i się zaczęło. Cały świat był z redstone'owych bloków. Były też tabliczki o bardzo dziwnej treści. Druga tabliczka też była mega dziwna. Po przeczytaniu ich zrozumiałem, o co tam chodziło. Chodziło o wirus, wykasuj plik błędów, wszystkie. Tak przynajmniej wywnioskowałem, czytając te tabliczki. Wyszedłem z Minecrafta, jednak coś było nie tak. Nie było opcji wróć do głównego menu. Było jedynie wróć do gry.
Alt plus F cztery też nie działało. Tak więc wszedłem w menadżer zadań i zakończyłem proces Minecrafta. O dziwo, udało się. Jak wskazówki na tabliczkach mówiły, aby uniknąć problemu, mam wykasować wszystkie błędy plików. Tak też zrobiłem. Usunąłem je wszystkie i wszystko wróciło do normy. Do dzisiaj nie wiem, jak to możliwe, że pobrałem taką wersję Minecraft z oficjalnej strony. To by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. Jeżeli przydarzyła wam się jakaś historia w Minecraft, napiszcie ją i wyślijcie na mojego maila i super m w k biznes małpa gmail kropka com bądź na mojego Discorda na kanale tekstowym Wasze Historie. Trzymajcie się!